But what the fuck, kurwa, się stało tutaj? No co to było, kurwa? Dzisiaj będzie AC i kamerka i generalnie przyjdzie Jankos i będzie chranie wody i nie wiem co jeszcze, wbijemy Challengera <laughs> i nie wiem co. A czy kupiłem w końcu Aśce Simsy? Tak, wszystkie Simsy zostały zakupione, Aśka pograła chyba 2 dni i tyle. Także jak ktoś chce kupić Simsy, to polecam. Niezły waste pieniędzy. Zajebiście się bawię.
Z kieszeni mi wypadło, to możesz przytulić, bo szkoda mi się schylać jako miliarderowi kappa.
Ja z chęcią się schylę po 10 zł. Jakbym założył dychę <laughs> na ziemi, to bym pierwsze co zrobił, tak butem przydeptał. I rozglądał się, czy ktoś patrzy. Ja się naglądałem tych takich filmików, że chłopy bejtują na dychę albo coś, ale na dychę by chyba nie bejtowali. Bardziej na jakieś 200. No a kiedyś 100 zł znalazłem na klatce i zajebałem.
Mam szósty poziom. Ja tam też zaraz będę.
Ja pierdolę. Ej, zobaczcie, ile HP zostało. Ha!
Ja jestem tu.
To jest straszny ochop. O, zajebiście. Nie! No co jest, kurwa?
Chleb przesyła 4 zł i 80 groszy.
Dobra, zignituję go, uciekaj.
Witam, mam nadzieję, że dzisiaj będzie wbity Master Remek. Pozdrawiam.
A kurwa.
A, bo Moroda. Ej, żyjesz, żyjesz!
Ej, sekunda!
Ja pierdolę.
Miałem sekundę do shielda i miniony.
Dobra, spierdalamy.
Dostał dipsa.
No i zobacz, już kurwa dotywałem na W, nie? Jest kazior. Ty, nie mam jak dojść do Karthusa nawet. No to jest...
Zaraz będzie tam cztery osoby, no.
A. No jest.
Jest gang. O ku.
O kurwa.
Dobra, żyjesz.
Ale kozacka ta Sona, ty. Ona dużo robi strasznie.
A dawaj, wpierdalamy się z Sona Lux na bota.
Mogę stworzyć nowe konto Remilia, a ty weźmiesz... Jest jakiś damski odpowiednik Huberta? Chyba nie ma.
Coś się znajdzie. Tak, i tylko...
Jakbyś był dziewczyną, to byś miał na imię.
Nie wiem. Nigdy o tym nie myślałem.
Hania? Honorata. Huberta po prostu. A.
Hubert.
<laughs> Ale słabe imię, ty.
No, dobrze jednak, że mam chuja.
No i co dobrze, jak nie używasz?
Jak to nie?
No nie. Chodź ty śmietniku, no dawaj. Pa, co robię twojej mamie, tak. Co noc, pa, tak, tak robię.
Ale punchy dzisiaj.
No, panczuję chłopa tego Pajka wstrętnego. Czy Pyke ma mamę w ogóle? No musiał się urodzić. Ale on jest martwy, nie? Generalnie Pyke.
No powalone to jest, ty. <laughs> Ja pierdolę. Nie no, kurwa.
O kur... Może dobiegnę.
Nie zajmuję mnie. A, nie miałem kolców, fuck. No i jeszcze ten, co jest? Aha, potka, no tak jak. Nie no, kurwa mać, no.
Witamy na topie.
No. <laughs> Ja pierdolę, ty.
S! Bo możliwe, że pierwsza to była z jakiejś klątwy, a druga z W.
Dobra, zaraz go zabiję. Siema, do buzi chodź, kurwa, suko. Over chyba lubi postaci z Execute. No to akurat tak się złożyło, że... O kurwa, no i chuj, przecież tam czad jebany.
Dobrze chłopak gra tą Lissandrą.
Kurwa, czytanie czatu w grze, ja pierdolę! Do końca cię robię, dziwko. Nie! Kurwa!
Nie.
Wkręciło mi się, że będę miał egzekuta. <laughs> Ja pierdolę. Ty, dostała to. Nie! No come on, no. Ja pierdolę, for real.
No, myślę, że moglibyśmy, ale git.
O kurwa. A. Hop chyba, kurwa, nie wiem co, mefedronu się naćpał.
Pyke najprawdopodobniej widzi tylko na jedno oko.
No i kurwa jest wyjaśnione, dlaczego często misuje terki. Dokładnie. Jest percepcja zaburzona. Tak by mogło być. Nie no, byku.
Może szybciej otworzę.
Kurwa, mogłeś dać ten. Zabrakło, zabrakło. I chuj, zginę też, no ja pierdolę, no. Ja pierdolę. Jak zerkowałem, to już był tik.
Prawie.
Nie wiem, no obrażeń nie ma. Kurwa!
Dużo ci do egzekuta brakowało?
Mało, w chuj. Mogłeś bić. Aaaa! No jebać tę grę zasraną.
Jest Jarvan.
Może przeżyję. Ja pierdolę, no kurwa mać.
Jarvan idzie, ja też idę, tylko że ma szóstkę.
Go, go, go.
Ma... O kurwa. Nice.
No, no. Proszę bardzo, krowa zrobiona. Proszę bardzo. Ufoludzik. Nie wiem, co on robi, nie mam pojęcia. Tak by... Nie wiem.
Powiedzcie tego szybszego tam macie.
Nie wiem, ten rakan jest... Ja pierdolę, prawie się wyjebałem, no kurwa. Myślałem, że ona zastanowała tego dobrego chłopa, to był klon.
Nie, nie, Ameryki.
A, czekaj, co ja kurwa... Ja pierdolę, co ja zrobiłem? Ale jestem błaznem. Nie, mi się mózg wyłączył, naprawdę. Wyłączył mi się mózg.
To jest... Nie wiem, czy dobre.
Ej.
Ja trzymam tu dwójkę.
O kurwa, widziałem go. Teraz przeskoczy. No ja, tak dobrze było.
O kurwa, ty, co ty?
Spokojna głowa.
Nie! Dobra, flash.
Nie, nie, nie wpuścił mnie. Nie wpuścił mnie.
Ja pierdolę, co się odjebało? But what the fuck, kurwa, się stało tutaj? No co to było, kurwa? Jakiś pogers, kurwa? No, w tego kontrastu, że o, znowu zmisował dziadek jebany. No kurwa, widzieliście to? Zabrakło tyle, ile macie w penisie. Well, what the fuck is going on?
Chyba.
No kurwa, no nie moja wina, że chujowi są ci ludzie.
On do bazy i najwyżej tepnę. A, Fiora nam tepa do bazy ogólnie.
No to GG.
Skończy to.
Ja jeszcze ginę. Ty. A.
No i tak, GG.
Kurwa.
Nienawidzą mnie, bo robię, co chcę. Zawsze jestem przed. Kurwy nie lubią mnie, bo mówię, co chcę. Wjeżdżam se jak szef. Nienawidzą mnie, bo robię, co chcę. Zawsze jestem.